Siema, siemanero widzowie, ja jestem Michu. Witam was bardzo serdecznie w już siódmym odcinku z naszej serii Survival. Widzę, że seria wam się podoba. Zostawiacie pozytywne komentarze i łapki w górę. Bardzo mi się to podoba. Ostatnio mi niestety też spadają zasięgi. No ale tak się zdarza. Zostawcie łapkę w górę, suba, żeby dać mi więcej motywacji do nagrywania filmów. I dzisiaj mamy zamiar rozbudować wioskę.
Przeciwnik.
Wioskę. O, idzie na przeciwnika już. Naszą wioskę, tak, dobrze. I myślę, że ja się mogę zająć farmą, zrobić stodołę i wieżę tam obserwacyjną, bo my ogólnie równaliśmy teren tutaj przed odcinkiem. Farmę bym zrobił. Wieżę. Kto by chciał zrobić fontannę? Chyba ty, Nightly.
Ja.
A Gwizduś, zbrojownię gdzieś zrobisz.
Tak.
Dobra. No to najpierw musimy pozbierać jakieś materiały. Z czego chcecie to... Przestańcie się bić. Z czego chcecie to zrobić? Z jakich materiałów?
Z kamienia.
No właśnie ja przepaliłem kamień poza odcinkiem. Też po świerkowe drewno byśmy poszli. No i też myślę, że te zwykłe takie. I przyjdziemy tutaj. Więc czekaj, ja idę zobaczyć. Idźcie do domku zobaczyć, czy macie już jakieś surowce, ale nie najwyżej pójdziemy to zbierać.
Dobra.
Ja jeszcze poza odcinkiem oswoiłem konia i go tu dałem, musimy dla niego zagrodę zbudować w naszej stajni. Ogólnie te kurczaki też przeniosę. Farmę większą. Co tu się stało? Nie wiem, podeptane to jest. Tutaj wyrównałem teren, bo chcę zrobić... A nie, czekaj. Tam niżej chcę zrobić farmę. Tutaj jeszcze, nie wiem, coś się pomyśli. Tutaj wieżę. Tutaj będzie wieża tak obserwacyjna. Tutaj przepaliłem wszystko, co mi... W sumie nie wszystko, co miałem, coś tam zostało. No ale nie miałem miejsca w piecach, a tyle wystarczy, no jak najbardziej mi się wydaje. Tutaj na pewno to wezmę, to wezmę. Może coś z grawla? Jakieś schodki może, jakiś ten rodzaj. O, przypalmy jeszcze jedzenie tutaj, bo kończy mi się. To. Kobla zwykłego też. O, to. To zbierałem, bo to też widziałem takie inspiracje można, że mieszać rodzaje kamienia. Widziałem na TikToku takie poradniki do budowania i myślę, że tego się będę trzymał, bo to ładnie wyglądać będzie. Jeszcze tu kobla wezmę. O, jeszcze tu drewno znalazłem. I tutaj! Proszę się nie bić. Dobra.
W sumie pojedyncza skrzynka to zło. Daj tej te rzeczy do budowania.
Czemu to tu?
Macie coś jeszcze? Co ty zrobiłeś, Nightly? Macie jeszcze coś odłożyć?
Nie.
Dobra. Jakiś kamień, nic?
Chociaż?
Nie wiem, pójdźcie jeszcze do domków zobaczyć. Dobra, jeszcze pójdę po wiadro wody do domku, bo mi się przyda. Dobrze, chodźmy do lasu po wycinkę. Co tutaj dałeś? No trochę, no ale to i tak nie wystarczy, chodźmy. Podzielmy się, kto zbiera zwykłe drewno, kto świerkowe.
Ja zbieram zwykłe.
Dobra, to ja z Nightlim pójdziemy po świerkowe, bo świerkowego więcej potrzebujemy. Dotarliśmy już do lasu świerkowego. Niestety on jest na śniegowym biomie, możemy się zapadać po śnieg. No ale dobra, idź już zbieraj. Nie wziąłem po żadnych pochodni, sobowała się robi noc, będzie ciemno. Może tutaj była jaskinia, może coś wykopię jakieś szybkie. O nie! Tam widzę. Dobra. Pozbierajmy ten węgiel i będziemy mogli dalej zbierać.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Ten proces zbierania drzew będzie trochę długi, długi, więc... Nie no, czyhacz. On się nazywa czyhacz, ktoś tak mi pisał w komentarzach. Niestety mi przerwał. Proces zbierania drzew będzie długi, więc widzimy się po cięciu. Ja pójdę tam pokopać z nimi. Dobra, to jest już ostatnie drzewo, jakie zetnę. Ile mam? No, tyle wystarczy, dobra. Tam widzę gdzieś Nightly'ego, chodźmy do niego. Halo? Co tu?
Cześć.
O, czyhacz.
O, siema.
Uważaj! Następny czyhacz. Halo, Gwizduś? Halo?
Halo!
O, ile masz drewna?
O! No z 4 staki.
Dobra, myślę, że możemy iść już tam do naszej wioski i rozpocząć budowy. Dobra, to ja myślę, że najpierw rozpocznę budowę wieży. Więc wezmę różne rodzaje kamienia. No czemu wybierzecie tyle aż tego? Tutaj chciałem to wieżę. Miałem już plany, takie rozplanowane mniej więcej.
Dobra, wygląda to w taki sposób. Zróbmy to w taki sposób. Schodzi noc. Powoli. To zrobię pochodnie i oświetlę teren, żeby nic się tu złowrogiego nie pojawiało, bo będzie mi przeszkadzać w budowie. Idziemy budować dalej. Dobra, wygląda to na razie tak. Myślę, że to będzie ładny fundament naszej budowli. Teraz odkładamy to i możemy losowo porozstawiać ten. Jeszcze muszę się poprosić Nightly'ego o coś. Nightly!
Co?
Nightly albo Gwizduś. Bo ja mam dwie budowle do zrobienia. Poszlibyście do kopalni i nakopali mi potrzebnych kamieni takich jak gravel, andezyt, cobblestone. Tylko takie, żeby mógł dokończyć wieżę.
Dobrze, myślę, że Gwizduś to zrobi.
Nie no, pomóż mu tam.
Dobrze.
To będzie wejście. Okej, wygląda to tak. O nie, zombie tu wszedł. Już oświetliłem tu wszędzie, nie wiem jak. Szczęście nie czyhacz. Żeby go dobrze nazywać, nie musicie się bać o to, że jakiś zielony stwór. O nie, zombie. Okej, skończył mi się już andezyt. Wydaje mi się, że już zdążyli nakopać, więc pójdę do nich. Może coś już mają. O nie, czyhacz! Odciągnę go i wybuchnę, bo nie wiem, z jakim z nim walczyć. Chociaż mogę... Ejtli, ty umiesz walczyć z czyhaczem? Dobrze, dobrze.
Pewnie, że tak.
O!
Obserwowałem wszystkie moby. I znam, jak się zachowują.
A gravel? Gravela jeszcze nie mam.
Co?
Masz gravel jeszcze jakiś?
Zaraz.
O, dobra. O, przyniósł, dobra. Spoko, dzięki.
Dzień dobry, towarzyszu.
Siema, co się stało?
Miałbyś może diamenty?
Na co?
Na stół do zaklęć bym potrzebował.
Jakieś tu zaklęcia?
Będziemy do zbroi dawać.
Da się zaklęcia do zbroi? Ile potrzebujesz diamentów?
Da się? Dwa.
Okej. To masz.
Dobra.
Ciekawe, zaklęcia są w tej grze. Dobra. <clears throat> Wybudowałem to do końca. I myślę, że to nie przypomina mi wieży obserwacyjnej. Takiej, że ładnej. No ale może być takie coś mniejszego do obserwowania też terenu i coś może się w tym jeszcze kiedyś zrobi, może jakiś sklep. No ale nie wiem, na pewno no będzie się da obserwować, bo zrobimy na górze barierki takie inne, ale nie przypomina takiej wieży obserwacyjnej.
Dobra, idę dalej to robić. W sensie zrobiłem to do końca. Jakby to zakończyć? Zastanawiam się. Tutaj na pewno by poszła podłoga. Dobra, podłoga została skończona. Jakby te barierki zrobić? Może coś takiego? A zaś to nie chroni? A wygląda brzydko.
Hej. Halo.
Halo, halo, co? Co się stało?
Skończyłem swoją fontannę. Czy może potrzebujesz coś?
No właśnie tutaj kończę. Możesz zrobić podłogę. Podłogę możesz zrobić tam na dole. Masz drewno, czy muszę ci rzucić? Sam nie mam jakoś dużo.
Rzuć mi.
Pójdź może tam do skrzynki. Bo jeszcze drewno.
Dobrze. Z którego drzewa zrobić?
Świerkowego.
Dobrze.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Widzowie, co to jest za latające coś? Widzowie, co to mnie atakuje? Nie wiem, wyeliminuj mnie to, ale co to jest? Napiszcie mi w komentarzach, jak się tego pozbyć, bo coś nagle teraz pojawiło. Czemu to tak? Może to po jakimś czasie w Minecrafcie? Może jakieś poziomy to są? Że po godzinach jakieś moby się pojawiają? Nie wiem. Dziwne to jest.
Ja wiem, co to jest.
Co to jest?
To się nazywa fantom. Jak długo nie spałem, robiłem swoje eksperymenty, to się pojawiły.
Aj. Możesz iść do swojego domku spać. I ten. Spać i... Ja zaraz przyjdę. Ale możesz już spać, bo wiem, co muszę to kończyć. Schody czy drabina, co by było lepsze? Dobra, zrobimy tutaj... Drabinę mi się wydaje, podwójną taką. Też zaczął padać. Burza! Ciekawe. Co to spada?
Co to leci?
Co to leci?
Co to jest?
Co to jest?
Czy to są kurki?
Szybko! Odłóżmy, odkładam rzeczy. A co to jest? Czemu kury spadają z nieba?
O, to nie są kury, to są kurze jeźdźce.
To są kurze jeźdźce!
Kurze jeźdźce, nie!
Kurze jeźdźce!
Kurze jeźdźce!
Jezu!
To wszystkie?
O, chyba koniec.
Co się stało?
Chyba tak.
Skąd one się wzięły? Co? Ej, następna fala!
O nie!
Wyeliminowaliśmy ich. Gdzie jest Nightly?
Chyba dalej walczy.
On uciekł do bazy.
O, on tam walczy z nimi jeszcze.
A.
Tutaj jeszcze są?
Już nie ma.
Co to było? Co się stało?
Właśnie nie wiem, pierwszy raz coś takiego widzę.
O Jezu. Dobra. Wy skończyliście swoje budowle? Widzę, że Nightly tak.
Jeszcze nie.
Tak.
Bardzo podoba mi się ta fontanna. To, Gwizduś, idź skończ swoją budowlę, a ja z Nightlim pójdę zrobić stajnię. Okej?
Dobra.
Ale co tu się stało? Dlaczego kurze jeźdźce nas zaatakowały z nieba? Jak to się stało? Jak to jest możliwe?
To jest bardzo dziwne.
Tu zostały.
Dodatkowe.
To chociaż tyle, no ale to bardzo... Nie wiem, co się stało. Dobra, chodźmy po drewno i zróbmy tam stajnię to. I farmę. Masz jakiś pomysł na to? Ja trochę mam.
Na co?
Na stajnię. Trochę mam jakiś pomysł.
Nie, nie mam.
Będzie taka odkryta stajnia. Taka nietypowa. Ona tu, dobra, ona będzie w tamtą stronę skierowana. O! Wykorzystam ten cały teren tutaj. Coś takiego. Odtąd. Dotąd jakoś by była. Tak wyznaczę sobie na razie. Tu dwoma blokami. <clears throat> Coś takiego. Coś takiego. Dobra, i tu będzie to wyglądać tak. Tutaj się zrobi farmę pszenicy, marchewek, a tu będą zwierzęta. Tu będzie dużo zagród na te zwierzęta. To zrobił tak. Co to jest za zombie? Dobra, jak mamy coś takiego, to będzie można zrobić. Te górne trapdoorów, co to jest za zombie? To jest taki straszny. Dobra, tak wygląda w taki sposób. Nie wiem, czy dobrze wyszło. Dobra, to źle wygląda. O, lepiej, dobra. Tak z drugiej strony to samo. Dobra. Trochę to ulepszyłem. Ten dach. Tutaj dodam to. No to dach skończę już poza odcinkiem. Przenoszę zwierzęta, ponieważ już bardzo długo trwa ten odcinek. Pójdźmy do Gwizdusia Nightly'ego i będziemy kończyć, no.
To też się prezentuje jakoś tako. Nie jakoś mega dobrze, nie jakoś słabo, no ale no jest git po prostu. Nie jestem jakoś bardzo zadowolony. Zobaczmy. Uuu, bardzo ładna fontanna. Ale zróbmy to poza odcinkiem. Teraz chodź. Ja się do Gwizdusia jeszcze.
Dobrze.
Halo, Gwizduś? Jak tam?
Co tam? No oceń.
Okej, tak to wygląda. To jest co do zaklinania?
Tak.
Uuu.
Testowaliśmy to z tym Nightlim i no, możemy coś pokombinować i jakieś tam czary dać na te nasze bronie.
No. Z zewnątrz to trzeba poprawić, ale środek mi się podoba. Dobra.
Dobra.
Widzowie, to już jest na tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba. I widzimy się w kolejnym odcinku, jeśli dobijecie do 10 łapek, ponieważ dobrze mi się gra. Siema!